Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamy jutro środę, czwartego tygodnia wielkanocnego. Czytamy Ewangelię według świętego Jana, rozdział dwunasty, wiersze czterdziesty czwarty do pięćdziesiątego. Wezwijmy Ducha Świętego, aby nas poprowadził w tym rozważaniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, udziel mi wielkiej wiary w Twoją osobę i Twą Ewangelię. Niech w Twojej osobie widzę i słyszę Ojca, który Cię posłał. Jezu, spraw, aby całe moje życie było przeżyte dla Ciebie, abym dawał Cię poznać i miłować tym wszystkim, do których się zbliżam. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus tak wołał: Ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. A kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Ja przyszedłem na świat jako światłość, aby nikt, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. A jeżeli ktoś słyszy słowa moje, ale ich nie zachowuje, to ja go nie potępię. Nie przyszedłem bowiem po to, aby świat potępić, ale by świat zbawić. Kto mną gardzi i nie przyjmuje słów moich, ten ma swego sędziego. Słowo, które wygłosiłem, ono to będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Nie mówiłem bowiem sam od siebie, ale Ojciec, który mnie posłał, on mi nakazał, co mam powiedzieć i oznajmić. A wiem, że przykazanie Jego jest życiem wiecznym. To, co mówię, mówię tak, jak mi Ojciec powiedział. To już jest końcówka dwunastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana i równocześnie zamknięcie wielkiego etapu Jezusowej drogi. Na początku był u Boga jako Słowo. Przyszedł na ziemię jako światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka. Jan Chrzciciel zaświadczył, że On jest Synem Bożym i Barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. Wielki prorok wyznał, że widział nad nim Ducha Świętego, zgodnie z zapowiedzianym przez Boga znakiem. Ten, nad którym ujrzysz Ducha, zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym.
Potem Jezus rozpoczął swoją działalność. Głosił Ewangelię, objawiał swoją tożsamość przez słowa i znaki, aby ludzie dobrej woli, oczekujący zbawienia, mogli Go rozpoznać i w Niego uwierzyć. Ostatnie wydarzenie w toku tego działania było najgłośniejsze. Jezus swoim słowem wywołał z grobu Łazarza, pogrzebanego przed czterema dniami, którego ciało było już w rozkładzie. Ten cud, znak mocy Bożej, tak wzburzył przywódców żydowskich, że tego dnia postanowili go zabić. Tak właśnie zamyka się okres, kiedy obchodził wioski i miasta, nauczając i głosząc Ewangelię. Jezus zbliża się do Jerozolimy, miejsca swego odejścia. I czytany jutro fragment Ewangelii jest powszechnie uważany za streszczenie słowami Jezusa Jego nauczania. Uwypukle-, uwypuklenie tego, co święty Jan uważał za najważniejsze do tego momentu, gdy przechodzi do nowego etapu ostatniej wieczerzy, męki i zmartwychwstania. Ostatnie słowa Jezusa, zamykające okres Jego publicznego nauczania, a wypowiedziane w świątyni do szerokiego grona słuchaczy, brzmią trochę jak testament. Wielu ludzi uwierzyło w Jezusa, ale nie przyznawało się do tego publicznie, bo grożono im klątwą, ekskomuniką, usunięciem z synagogi. Bardziej bowiem kochali chwałę u ludzi niż u Boga. Ludzie usuwani z synagogi byli traktowani jak poganie, izolowano ich, odmawiano im praw, niekiedy pozbawiano pracy, stanowisk i opieki ze strony wspólnoty. Jezus tak zawołał. Pouczenie zaczyna się wołaniem Jezusa. Nieczęsto bywa tak w Ewangelii. To wołanie jest zapowiedzią specjalnie ważnego objawienia o sobie samym, a równocześnie krzykiem skierowanym do serca człowieka. Można to ująć w ten sposób. Mówię i podpowiadam, kim jestem. A ty się zastanów, kim jestem w twojej świadomości. Siłą faktu ta medytacja musi być bardziej rachunkiem sumienia, rozeznawaniem świadomości treści swej wiary i jej wpływu na życie, niż rozmyślaniem czy nawet kontemplacją. Jezus mówi dalej: ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał.
Nie można oddzielać wiary w Jezusa od wiary w Boga. Jezus mówi: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Istnieje tylko jeden Bóg i jeden pełny wizerunek Boga w świecie, Jego Syn Jezus. On jest obrazem Bożej mądrości, najdoskonalszym spośród Izraelczyków. Przed Jezusem niektórzy ludzie mogli odzwierciedlać Boży charakter i chwałę Bożą, lecz Jezus posiada pełen charakter Boga i sam jest chwałą Boga, którą inni mogli tylko oglądać. Ojciec jest posyłającym, Syn posłanym, abyśmy patrząc na Niego widzieli tego, który Go posłał. Przedziwna jedność, przenikanie się osób i ich odrębność. Oto lustro dla mojej wiary i przejrzystości zachowań. Jezus mówi: ja przyszedłem na świat jako światło. Światło oznacza blask życia wiecznego, blask Królestwa Bożego. Jest radykalnym przeciwieństwem świata, czyli ciemności ludzkiego życia, skrywającego grzech niewiary, występki, kłamstwo. Oczywiście fizyczne życie Jezusa nie jest lampą. Fizycznie Jezus nie jest lampą, ani wodą, chlebem, pasterzem czy bramą, ale jest Bogiem zaspokajającym wszelkie potrzeby. Dla tych, którzy w Niego wierzą i Go miłują. Jezus jest światłem dla każdego, bez wyjątku. Objawia Boga, Jego dobroć, miłosierdzie. Przynosi zbawienie. Wyprowadza z ciemności, to znaczy wyzwala spod panowania szatana, zniewolenia umysłu i serca. Jezus nie przyszedł, aby sądzić, oskarżać, potępiać, ale aby ocalić i zbawić tych, którzy Jemu uwierzyli. Ludzie muszą wybrać, czy chcą stanąć przed sądem, czy chcą być zbawieni. Sąd nie wniesie nic nowego ponad to, co Jezus już powiedział. Kryterium, które osądzi ludzi w ostatecznym dniu, będzie, jak mówił Jezus, słowo, które głosił.
Jezus jest posłańcem Ojca, Boga Izraela. Nikt dotąd nie reprezentował Boga w świecie tak, jak uczynił to Jezus. On mi nakazał, co mam powiedzieć i oznajmić. Jezus mówi tylko to, co mu polecił Ojciec. Niczego nie dodał, niczego nie ujął, nie skomentował sprzecznie z tym, co usłyszał od Ojca. Bez wątpienia prawdziwa światłość jaśnieje wszystkim. Jeśli jednak ktoś zamyka swe okno, mówi święty Ambroży, sam siebie pozbawia wiekuistego światła. Gdy więc zamyka drzwi, Chrystus pozostaje na zewnątrz. Wprawdzie zdołałby wejść, ale nieproszony nie chce się wdzierać, nie chce zmuszać niechętnych. Ludzie odrzucający Jezusa odrzucają Ojca, który go posłał. Sprzeciwiają się poleceniu Ojca i wystawiają się na wieczne potępienie. To właśnie mówi Jezus. Kto nim gardzi, nie przyjmuje Jego słów, nie chce Go znać, ten go zobaczy, czy teraz wierzy, czy nie wierzy, na sądzie ostatecznym. Ale nie wystarczy samo przyjęcie słów Jezusa. To początek. Prawdziwa wiara pokazuje się w postępowaniu. Wiara nie jest czystą teorią, doktryną, jest życiem. To, w co wierzymy i jak żyjemy, nie jest sprawą prywatną. Nie można kierować się dowolną opinią lub subiektywnym przekonaniem. I w tym samym miejscu pozostali ewangeliści przekazują wezwanie Jezusa skierowane do szerokiego grona uczniów, aby czuwali w oczekiwaniu na Jego zmartwychwstanie, aby byli zdolni wyjść cało z tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Jezus podsumował całą swoją publiczną działalność wobec ludzi obecnych w świątyni. Podczas wieczerzy paschalnej nastąpi podsumowanie uzupełniające wobec dwunastu. Tak Jezus kończy swoje objawianie Boga w świecie poprzez nauczanie oraz znaki i cuda. Zanim jednak zostanie wywyższony na krzyżu, ewangelista zaprosi mnie do wieczernika. I w moim wieczerniku, w mojej domowej kaplicy, w moim kościele będę mógł uczestniczyć w uczcie Jego miłości.
Uczeń Chrystusa jest nim w swoim domu i w każdym miejscu. Wszędzie, w każdej sprawie ma to samo sumienie, formowane przez Ewangelię, poddane duchowi prawdy. Nikt z ludzi nie może stanąć ponad prawem Bożym, ani nikogo z niego zwolnić. Czy taka jest moja osobista świadomość Jezusa? Czy tak przyjmuję Jego Słowo jako dobre i zbawienne? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.